piętnastego stycznia. Okropnie zabawna polemika jest w Kulturze, warszawskiej Rzecz Prosta, na temat telewizyjnego cyklu Stawka większa niż życie, przedstawiającego bohaterskiego kapitana Klossa, oficera niemieckiej Abwehry, będącego w istocie agentem Polski podziemnej, żeby było śmieszniej, podziemia komunistycznego. Jest to cykl krótkich, nieźle zrobionych filmów, gdzie bohaterski, przystojny, bardzo mu dobrze w eleganckim niemieckim mundurze kapitan Kloss dokonywa cudów bohaterstwa, kiwając Niemców jak chce. Bzdurstw historycznych jest tam całe masy. Nieprawdopodobieństw otchłanie. Taki polski James Bond. Ale rzecz chwyta ogromnie. Cała Polska to ogląda. Dzieci się w to bawią. Toeplitz wyśmiewał się z całej rzeczy dosyć subtelnie i inteligentnie, pokazując, że naród odmłodniały i niepamiętający okupacji bierze rzecz na serio. Na przykład w jednym masowym magazynie ukazała się fotografia Klossa w mundurze oficera Abwehry z napisem „Takim pokochały go miliony telewidzów”. I oto Toeplitzowi odpowiada pułkownik Załuski, nieszczęsny męczennik, patriota, kłamca. Pisze on ni mniej, ni więcej, tylko że naród, karmiony od lat literaturą martyrologiczną i pesymistyczną, literaturą klęski, potrzebuje rekompensaty w postaci bohatera, któremu się udaje, który bije Niemców i ma sukcesy. A że bujda historyczna? To nieważne wobec osiągnięć pedagogicznych. Więc znowu pisanie ku pokrzepieniu serc. Tyle, że zamiast Skrzetuskiego jest James Bond i to komunistyczny. Ha, jakie czasy, takie pokrzepianie. A kiedy biedny Załuski wciąż udaje, że nie rozumie, iż naród, który utracił niepodległość, może się cieszyć tylko na zasadzie odhistorycznienia i odrealnienia całej sprawy. To zresztą i Toeplitz nic na ten temat nie nadmienia. Niechby spróbował. Zabawna polemika, tym zabawniejsza, że ja znam prawdziwego bohatera pozytywnego, który był w wywiadzie, był kurierem naczelnego wodza między Londynem a krajem. Drogę w obie strony odbył parę razy. Po powstaniu warszawskim zaś wywiózł do Szwajcarii, za niemieckimi papierami, całe archiwum delegatury rządu. I nadal powodzi mu się nieźle. Jest bowiem dyrektorem polskiej sekcji Radia Wolna Europa. Jan Nowak, prawdziwe nazwisko Jeziorański.
Ale by to była heca, gdybym o tym powiedział, na przykład Załuskiemu. Zresztą aż się boję pisać to nazwisko, choć było ono w okupacyjnych wspomnieniach Bystrzyckiego w tygodniku, ale było dlatego, że nikt, włącznie z cenzorem, nie wiedział, że to ten sam Nowak. Boję się, bo od wczoraj znowu za mną łażą ubeki, od czasu jak się spotkałem ze Stachem. Stach był nawet wyjątkowo miły. Podobnie jak ja, łamał ręce nad antykardynalską akcją Turowicza. Dziś dostałem tygodnik i znowu krew mnie zalała, bo jest tam długa recenzja o Włodziu Wnuku, który w marcu tak się ohydnie wobec nas zachował. Wobec czego napisałem do nich złośliwy list, podpisany ksiądz proboszcz, wyśmiewając się przy okazji z bzdurnej dyskusji o Big Bicie w kościele, jaką obok umieścili. A potem znów posłałem im odcinek z argumentów, gdzie idiota, ksiądz Henryk Weryński, chwali Jerzego za jego artykuł. Wściekły byłem. Dlaczego przyjaciele bardziej są denerwujący od wrogów? Ubeki chodzą za mną natrętnie. Jednocześnie ktoś mi mówił, że towarzysz Wiesław gdzieś tam bardzo krzyczał i żądał ukarania nas, mnie i Jasienicy. Grzędziński już chyba ostatecznie jest za wariata. No cóż, Wiesio wygrał rozgrywkę partyjną, teraz weźmie się za nas. Akurat zjazd literatów pod bokiem. Nie boję się, tylko mi żal, że mi nie dadzą pracować nad swoimi rzeczami, a taki najmłodszy już nie jestem. No ale cóż, więzienie jest dla ludzi. Kuroń i Modzelewski dostali znów po trzy i pół roku. Czemuż ja mam być gorszy od komunistów? Wszystko jest możliwe. Pamiętam przecież bzdurę, jaką zrobiono z Wańkowiczem. A do mnie cała pretensja to owe słowo ciemniaki, co mi się wypsnęło prawie przypadkiem. Zaiste, że słówko wróblem wyleci, a powróci wołem. I to jakim? Ale by się Załuski wściekł, gdybym mu powiedział, że postawą dla Polaków ma być szwejkizm. Już sobie wyobrażam. Aha, zapomniałem napisać, że Ruscy latają naokoło Ziemi. Nie mogli jednak strawić amerykańskiego sukcesu. Oni są jak dzieci. Przypomina mi to znaną anegdotkę. Sierżant mówi do rekrutów, wy na urlopie to zupełnie jak dzieci, tylko woda, dziwki, woda i dziwki. No zupełnie jak dzieci.